Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Slamet Wahujdi z Jawy Środkowej w Indonezji, pozdrawiamy. Nazwał syna na cześć swojej pracy Departament Komunikacji Statystycznej. Gościu uwielbia swoją robotę, a że pracuje w tym departamencie, no to tak syna nazwał. Żonie, mamie się spodobało, nie mówiła nie, więc mają departamentka. Ciężko będzie syna na obiad zawoła- zawołać, bo nim skończysz wykrzykiwać imię Departament Komunikacji, no to zupa wystygnie. Nie wiem, jak to zdrabiać właśnie. Depcio, komcio, staciu. Ja to bym syna nazwał, powiem wam, radio, a córka antena albo dipoli emisja.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
A propos dzieci, tytuł z prasy to już chyba żyje własnym życiem. Monika, no już nie Zamachowska, a znowu Richardson mówi, nie chciałam mieć dzieci ze Zbyszkiem. Powiem wam, no to ja jestem jak pani Monika, też nie chciałem mieć dzieci z panem Zbyszkiem. Kto jeszcze? <laughs> Piszcie, jeżeli też nigdy nie chcieliście mieć dzieci ze Zbyszkiem. Policzmy się.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Dzisiaj, przypomnę, zbiera się Rządowy Zespół Zarządzania Kryzysowego. To on zdecyduje, co dalej z obowiązującymi obostrzeniami, co z nowymi obostrzeniami, jak rzecz będzie wyglądać. Póki co mamy es em es a. Przyszedł pod trzy trzy dwa dwa od Stanisława. Moim zdaniem, pisze Staszek, powinni otworzyć baseny, ale pływanie tylko pod wodą, bez możliwości wynurzania. Ja jestem za. Utopmy wirusa.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Dzień dobry, dzień dobry.
Rita Ora i Iman Beck. Dzień dobry, cześć.
Bardzo fajnie się patrzy na tą Rita Ora i, i, i mi to brzmi tak, Rita Ora i ma bang bang benek.
I Iman Beck i Benk Benk.
I man bang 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 i od razu mi się Rita Ora i ma bang benek.
Dobra, to ja to w takim razie mam inne dobre nazwisko. W tym momencie Julia Wieniawa. Ona się chwali swoimi roślinami w nowym domu. I uważne oko internautów zauważyło tam strelicję.
O.
Się okazuje, że to, to nie takie, że jedna strelicja kosztuje dwa tysiące złotych, a trochę ich tam u tej Julii jest.
Kurde, aż se wygoogluję, ale patrz, cena strelicji to jest pikuś przy cenach wody w stolicy, no.
Strelicja, ta. No tak.
No we, weź to podlej teraz wszystko, jak tam ich, ich sporo. No, daję jej pół roku i przejdzie na kaktusy.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Wally Lopez w R M F F M w ulubionej piosence kardiologów, że tam serce nie może mu się zatrzymać. To, to tak trzymaj, nie przestawaj.
Woli fabryka czekolady.
Dokładnie.
Bardzo dobry mam, yy, znaczy, ba, czy ja wiem, czy bardzo dobre. Poseł Konfederacji Konrad Berkowicz wszedł wczoraj na sejmową mównicę z jointem, skrętem, lolem, szwagrem, kto jak tam lubi.
No. Ze szwagrem, no.
A szwagier, <laughs> nie, no szwagier jest dobra, no podaj szwagra. Ale nie chciał zdradzić, czy z trawą, o.
Aha.
Chce legalizacji marihuany i, i, i cytuję: żyjemy w państwie traktującym dorosłych ludzi jak dzieci lub przestępców.
A nie, to widzisz, to z tymi dziećmi to akurat poseł ma rację, że nas traktują jako dzieci.
Bo?
I dlatego ja jako dziecko poproszę o pięćset plus na mnie. Plus, tak, plus, plus drugie pięćset plus, czy właściwie trzecie na moją mocno nieletnią żonę.
Właśnie, ja też proszę. Bardzo proszę. I wyprawkę chcemy.
I trzysta plus tego tornistrowego.
Ta, i na wakacje też byśmy chcieli.
Na kredki też.
A co?
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
No niedobrze, bo kawa mi się zepsuła. W takim razie muszę szybko, bo, bo, bo sobie wypiłem całą.
Czemu? Jak ci się?
Nie wiem, mam nadzieję.
<laughs> Patrz, jaką mam popsutą kawę.
<laughs> Muszę iść sobie naprawić.
Bardzo śmieszne.
Eee. <laughs> Jest nowy pomysł na nowy zasiłek. Babcia Plus.
No. Babcia plus?
Babcia Plus, tutaj cy- ładnie.
Ale ładnie brzmi.
Resort rodziny nad tym pracuje. To, to miałoby być takie pieniądze dla babci i dla dziadków, którzy opiekują się wnukami. Bo na Węgrzech taki mają i to jest podobno nawet trzy tysiące złotych miesięcznie jest na babcię.
O. O kurczę, no. Powiem ci i prawidłowo, bo babci przyda się zawsze więcej farszu, no nie?
Tak.
Znaczy farszu do pierogu.
Do, dokładnie, a dziadkowi to na przykład na bonbony dla wnuczków, prawda? Więc to się też przyda, czy tam.
O, i, i tylko uwaga, dla wnuczków powtarzam, a nie dla ojców, tym bardziej dyrektorów, no nie?
Także my popieramy, bo babcie mają same plusy, ale jeszcze jeden jak najbardziej nie zawadzi.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
It's my day,
No dobrze ci idzie, ta, ale ja widziałem, że cię bierze od początku ten numer, że to jakoś...
no wiesz, bo katują tym utworem, no już wszyscy znajomi to napingalają, no, no ale jest, jest, wpada w ucho, robi, robi swoje.
Temat chyba tygodnia, powołana z niedzieli na poniedziałek w nocy Superliga, czyli ta elitarna piłkarska liga dwunastu zespołów. Tak szybko jak powstała, tak szybko chyba się rozpadnie, bo po ogromnej krytyce ze strony UEFA, ale też i innych klubów z udziału wycofały się już drużyny z Anglii i dwie drużyny włoskie powiedziały y, po włosku sayonara.
To pewnie, a ja mi się wydaje, że to pewnie Zbysiu Boniek ich pogonił.
Arrivederci. Jak Zbysiu?
No nie słyszałeś, człowieku, Zbigniew Boniek został wiceprezydentem UEFA. No.
A, to, dlate, to dlatego kończy przygodę z P Z P N-em. To jest pie.
No a ty byś nie, ty byś nie skończył? To jest, człowieku, to jest tak, jakbyś się przesiadł z Poloneza do Mercedesa i jeszcze dostał szofera i szampana.
No tak, no UEFA to samograj, a P Z P N to taki bardziej taki samogon, no. A czy ważne, że kopie.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Z nami pan Ambroży, dzień...
Co ty mi mówisz, że już się kończy? Co, co ty mnie nie, nie, nie ostrzegasz?
No bo się piosenka skończyła, no co przecież...
O kurczeczek, no i co teraz?
A teraz pan Ambroży będzie. Weź go tam zawołaj. Panie Ambroży!
A, to wołać go? Panie Ambroży!
E... O, o panie Ambroży.
Chwileczkę, momencik, jestem już.
No, dobrze, że pan jest, a skoro pana mamy pod ręką, to prosimy o szybki komentarz. Rzecz z internetu, Rafał Trzaskowski mówi tak. Hołownia szedł do polityki, by ją zmienić, a to polityka zmieniła Hołownię.
No proszę pana, co ja powiem, no to się zdarza, no to się zdarza najlepszym. Powiem taką historię, taką anegdotę. No kiedyś Romuś szedł do lodówki, żeby zmienić alkohol, a okazało się potem, że to alkohol zmienił Romusia.
Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.